Wszystkiego najlepszego, Keira. Osiem lat kochania ciebie, pięć lat nazywania cię żoną. Dziś w nasz wyjątkowy dzień wreszcie dam ci to, czego zawsze chciałaś. Wolność. Zapieczętowaną atramentem w pozwie rozwodowym. Teraz możesz być ze swoją pierwszą i jedyną miłością.
Och, Simon.
Wkładałem ci do wszystkich kurtek leki na padaczkę. Spryskiwałem twoje ubrania diazepamem, ale ty nigdy tego nawet nie zauważyłaś. W porządku. Od teraz Simon się może tobą zająć. Nauczyłem się gotować dla ciebie i naszego przyszłego dziecka, ale ty nie chciałaś mieć ze mną dzieci. Dlatego nigdy nie zaszłaś w ciążę. Nawet teraz, siedząc tu, wciąż martwię się o twoje bezpieczeństwo. Stare nawyki powoli umierają, ale odkochanie się zajmie dużo czasu. Gdzie byłaś? Jest pierwsza w nocy. Jesteś chora, nie możesz pić, wiesz o tym.
Tak, Simon, wróciłam do domu. <laughs>
Ten uśmiech. Nigdy tak się do mnie nie uśmiechała.
Czy w przyszłym tygodniu jedziemy do Norwegii? Bo znalazłam wspaniały ośrodek narciarski w górach. <laughs> Oczywiście, że będziemy sami. I e, dzięki za pożyczenie kurtki. Nadal tobą pachnie. <laughs> Co z tobą nie tak? Podnieś to.
Dlaczego masz kurtkę Simona?
O Boże. Piliśmy w jego hotelu. Oblałam się winem, więc wzięłam prysznic, przebrałam się i pożyczyłam jego kurtkę. W czym problem?
Byłaś w jego pokoju hotelowym, piłaś sama i...
Ha?
Nieważne. Patrz, przygotowałem posiłek i posprzątałem pokój, okej?
Jezu, Neil, możesz się odczepić? <laughs> Poważnie. Pamiętasz, że to ja za wszystko płacę, prawda? A ty jesteś tylko bezużytecznym mężem siedzącym w domu. <laughs> Marnujesz sporo czasu na pouczanie mnie. Zrób coś użytecznego. Jak Simon.
Keira, gdybym nie zgodził się tobą opiekować pięć lat temu, nadal byłbym czołowym astrofizykiem w NASA X.
<laughs> Hej! Tak, mam jutro wolny wieczór. Okej, tak, do zobaczenia. <laughs>
Jutro oboje będziemy wolni.
O mój Boże, tak! Zdjęcie zorzy, które mi wysłałeś, było idealne. <laughs>
Powinienem był to wtedy wiedzieć, nie równam się z Simonem.
Gdzie jest śniadanie?
Keira, wczoraj ugotowałem ci posiłek po raz ostatni.
Jestem głodna. Halo? Jesteś głuchy czy co?
Keira, rozwiedźmy się.
Nieważne.
<laughs>
Gdzie jesteś, kochanie? Nie mogę się doczekać, aż cię zobaczę.
Tak, nie, nie, nie. Zaraz się przebiorę i wychodzę, okej? <laughs>
Zawsze ta sama historia. Ja mówię, a ona się wyłącza. Nawet gdy proszę o rozwód. Wiesz, co właśnie podpisałaś?
Tak, jakiś formularz dotyczący leczenia. Jezu, po co zawracasz mi głowę takimi bzdurami, Neil? Spróbuj być bardziej jak Simon. On wie, jak mnie traktować. I zrobił dla mnie więcej niż ty kiedykolwiek.
Simon zrobił więcej niż ja.
Tak. Kiedy moja mama zmarła, byłam wrakiem. Ale wcześniej powiedziała mi, że wróci jako gwiazda, żeby się mną opiekować. Simon miesiącami patrzył w gwiazdy, próbując znaleźć asteroidy, by nazwać ją po niej. <laughs> Simon pomógł mi się pozbierać. A ty coś zrobiłeś?
Myślisz, że to Simon znalazł tę asteroidę?
Tak? Kto inny jest tak troskliwy?
To byłem ja. Keira, spędziłem noc po nocy szukając tej asteroidy dla ciebie i ja...
Hej, właśnie miałam wychodzić.
Mam nadzieję, że ona docenia, ile wysiłku w to wkładasz.
Docenia.
Oby była tego warta.
Jest. Nigdy tak naprawdę nie słuchasz. Ani moich słów, ani mojego serca. Wiedziałem, że Simon to twoja pierwsza miłość. Wiedziałem, że wyszłaś za mnie po to, żeby był zazdrosny. Przez pięć lat tak bardzo starałem się, żebyś mnie pokochała. Zrezygnowałem dla ciebie z kariery i marzeń. Ale spotkał mnie tylko chłód. Okazuje się, że miłości nie da się wymusić. Doktorze James?
Neil! Gratulacje! Wszyscy tutaj w NASEX są pod wrażeniem twojego projektu. Jeśli dane się potwierdzą, wierzymy, że ma on potencjał, by zmienić świat. Czułbym się znacznie pewniej, gdybyś to ty poprowadził tę misję. Co ty na to, żeby polecieć na Marsa?
Kosmos zawsze był moim marzeniem. Kiedy poślubiłem Kirę, odłożyłem je dla niej na bok. Nigdy więcej. Wchodzę w to.
To chciałem usłyszeć. Słuchaj, mówiąc szczerze, będziesz poza planetą przez rok. Żadnych telefonów, żadnego kontaktu. Niektórzy się pod tym załamują.
To żaden problem. Do zobaczenia. Spędziłem ostatnie pięć lat odkładając swoje życie dla ciebie. Od dzisiaj Żyję dla siebie. David, słuchaj, chciałem ci to powiedzieć osobiście. Nas ex wybrało mnie do poprowadzenia misji. W przyszłym tygodniu zaczynam trening w Centrum Kosmicznym. A Kira dochodzi do siebie, więc poradzi sobie beze mnie.
Misja na Marsa? To jest wspaniałe, Neil. Wiesz, wierzyłem, że dużo osiągniesz.
Dzięki, dziękuję. Um... Słuchaj, Kira i ja jesteśmy po rozwodzie.
Co? Czy to kolejny napad złości Kiry? Słuchaj. Cokolwiek okropnego mogła ci powiedzieć, nie chciała tego.
Decyzja o rozwodzie była tylko moja.
Rozumiem. Neil, przepraszam. Zmusiłem cię do opieki nad nią. Mam dług.
Nie, nie, słuchaj. Opłaciłeś całe moje czesne na M I T. Bez ciebie nie byłoby mnie tu. Więc kiedy przyszedłeś do mnie, gdy Simon złamał Kirze serce i poprosiłeś o ślub z nią, jak mogłem odmówić? Wszystko ci zawdzięczam.
Neil, to może i kontrakt, ale wiem, że ją pokochałeś. Każdy to widział.
Nie, to teraz nie ma znaczenia. Simon wrócił, a Kira go wybrała. Więc jeśli o mnie chodzi, to umowa dobiegła końca.
Jej strata. Pewnego dnia pożałuję tego, że dała ci odejść.
Pięć lat. I tak nie ma tu zbyt wiele moich rzeczy.
Czy to nie było ustalone? Ja pukam, ty otwierasz. Maksymalnie pięć sekund. Tobie zajęło to trzydzieści. Ach, przeproś, że musiałam czekać. Hej, jesteś głuchy czy co? Powiedziałam przeproś, ale powiem Kirze, że jesteś pieprzonym dupkiem i przestanie się do ciebie odzywać. <gasps> O, mój Boże! Czy ty mnie popchnąłeś? Wiesz co, Neil? Powiem Kirze, żeby się z tobą rozwiodła, ty dupku. Dzięki Bogu Simon zaraz przyjdzie i pokaże ci, jak zachowuje się prawdziwy facet.
Co tu się dzieje? Co to za kłótnia?
Kira! Neil zachowuje się jak dupek. Przyszłam tu, a on od razu zaczął rzucać się bez powodu. Znaczy, ach, na szczęście Simon tu jest, żeby mu pokazać, jak się zachować. Simon! Wiesz, to właśnie z tobą zawsze chciałam zeswatać moją siostrę. Przecież to ciebie tak naprawdę chciała. Kupowała ci drobne upominki, przemierzała pół świata, żeby tylko cię zobaczyć. I nie przestaje gadać o tym, jak bardzo za tobą tęskni.
O!
Poważnie, powiedz tylko słowo, a rzuci Nila w cholerę.
E, Beth, zamknij się. E, Neil, nie słuchaj mojej siostry. Wiesz, że nie miała tego na myśli.
Tak, Neil. Nie ma się o co złościć.
Ależ się nie złoszczę.
Dobra, <laughs> koniec tej pogawędki. Czemu stoimy w drzwiach jak banda idiotów? Simon się przeprowadził, oprowadźmy go.
Ech.
Simon się wprowadza?
Tak, wrócił do miasta i szuka nowego lokum. Pomyślałam więc, czemu nie mógłby przenocować przez kilka nocy?
Nie masz z tym problemu, prawda, Neil?
Nie, skądże, hej. Nilowi to nie przeszkadza, jest bardzo ugodowy.
Ta, jest jak uprzywilejowana gosposia. To, co myśli, nie ma znaczenia.
Nawet gdybym miał coś przeciwko, wątpię, żeby to coś zmieniło.
Hmm.
Keira, Neil nie wydaje się zachwycony tym pomysłem. Nie martw się, wrócę po prostu do hotelu i...
Nie.
Nie, Neil, stul ryj, jasne? I nie zachowuj się, jakbyś zasługiwał na szacunek. Może to ty spakuj walizki.
Okej, dość. Simon zostaje. Koniec dyskusji. Wszystko okej?
O. E, nic, po prostu byłoby wstydem, gdybym chodził po twojej czyściutkiej kremowej podłodze w moich płocnistych butach.
Simon, nie przejmuj się roznoszeniem brudu po domu. Neil to posprząta.
Dobra. Neil, możesz wyczyścić buty Simona?
Chcesz, żebym czyścił buty?
Powinieneś być wdzięczny, że możesz dotknąć jego butów.
Ta, nie zrobię tego.
Neil, co się z tobą dzieje? Jesteś dziś niesamowicie niegrzeczny.
Hej, proszę, nie ma potrzeby się o mnie kłócić. Nie jestem członkiem rodziny królewskiej. Potrafię sam czyścić swoje buty, okej? Słuchaj, idę pograć w tenisa. Keira, idę do naszego starego miejsca, pamiętasz?
Park Cheyenne?
Park Cheyenne! <laughs>
<laughs> O mój Boże! Ej, Beth, Neil, chodźmy razem. Świetnie by było trochę poćwiczyć.
To idźcie. Nie mam nawet butów do tenisa.
Serio? Teraz już prawie czuję się winny. Keira, naprawdę powinnaś kupić mu coś. Ludzie pomyślą, że rodzina Thorn jest skąpa.
Och, to nie tak, że ja mu nic nie kupowałam. Neil, co się stało z pieniędzmi, które ci dałam?
Twoja siostra wzięła wszystko i wydała na torebki i wycieczki na Ibizę.
Nieważne, chodźmy już.
E, Neil, jak nie masz butów, to asystent taty może ci coś kupić. No, chodźmy się przygotować.
Więc forma jest w porządku.
Mhm.
Musisz tylko włożyć w to trochę ognia.
<laughs> Okej.
Po co ja tu w ogóle jestem i to oglądam?
Teraz zejdź niżej i uderz. Dokładnie tak.
O kurczę.
Chyba po prostu przyzwyczajam się do zgadzania się na wszystko, co chcę.
Jesteś tam na trybunach, obserwując, jak wygrywam każdy mecz, oczywiście.
W porządku.
Hmm.
Za siedem dni wyjeżdżam. To ostatni raz.
I pocałowałaś mnie. Niezła historia na pierwszy pocałunek, co?
Tak.
O. A. Ja. Nie powinienem był tego mówić, rozumiesz, ja...
E, Neil, to ci chyba nie przeszkadza, co? To było dawno temu.
W pewnym sensie, nie aż tak dawno, ale...
To może Simon mógłby ci to wynagrodzić, pomagając ci z wymachem.
Tak.
Twoja forma wymaga dopracowania.
Keira, uważaj!
O!
Neil?
Au!
Neil? Wszystko okej, czy wezwać karetkę?
A! A! A!
O kurwa!
O mój Boże!
Simon skręcił nadgarstek, wygląda poważnie.
Wszystko okej?
Będzie dobrze, Keira. Zajmowałem się swoimi sprawami, gdy Neil mnie popchnął i upadłem na nadgarstek. <laughs> Mogło być o wiele gorzej.
Neil, co do cholery jest z tobą nie tak? Co innego nie lubić Simona, ale celowo go ranić to złe! Keira, jedźmy do szpitala, jeśli poczekamy, nigdy już nie zagra.
Myślicie, że to ja? To on!
Widzieliśmy, jak go popchnąłeś, Neil. Jego ręka wygląda naprawdę źle. Wezmę go na pogotowie. Miej nadzieję, że to tylko skręcenie. A skoro aż tak bolą cię plecy, to wezwij sobie Ubera. Powoli, Simon, wstaniesz sam?
Tak, dam sobie radę.
Dobra robota.
W jej sercu jest miejsce tylko dla jednego mężczyzny. Właśnie dla Simona.
Ten pacjent ma dobrze, powiem wam. Ma malutkie zadrapanie, a jego dziewczyna rezerwuje cały oddział, żeby zapewnić mu trochę ciszy i spokoju.
Ona jest jedna na milion, gorąca, bogata i traktuje go jak króla.
Misiu, tylko uważaj pod prysznicem. To może zwiększyć opuchliznę.
Porzuciłaś rannego męża, żeby pielęgnować zadrapanie na nadgarstku dawnej miłości.
Neil? Właśnie do ciebie szłam.
Jasne, na pewno.
Pokojówka mówiła, że nie wróciłeś na noc. Czy to przez Simona? Wiesz, nie możesz się chować, gdy coś idzie nie po twojej myśli. W ogóle nie rozumiem, o co jesteś taki zły. Nie bylibyśmy tu, gdybyś go nie powalił.
Też mam kontuzję, wiesz?
Próbujesz mną manipulować? Heh. Prawdziwy mężczyzna nie byłby taki małostkowy.
Keira, czy ty mnie kochasz?
Neil, jesteś moim mężem. Nie byłabym z tobą, gdybym cię nie kochała.
Więc powiedz, że mnie kochasz.
Jezu, Neil, nie przy ludziach.
Wiesz, czemu nie możesz? Bo nie kochasz mnie.
Ech.
Keira, pomożesz mi z ręcznikiem? Boli mnie nadgarstek.
Chcesz, żebym to zrobiła?
Okej, widzę, co tu się dzieje. Pomagasz mu wziąć prysznic, co? Myślałem, że chociaż pamiętasz, że masz męża. Że istnieje.
Neil, ja... Ech.
Nie, nie, w porządku, naprawdę. No dalej. Nie każ mężczyźnie czekać.
Neil, nie zrozum tego źle. Wychowaliśmy się pływając nago razem w oceanie przez cały czas. Jest dla mnie jak brat. Nie gniewaj się.
O mój drogi Franiu, co ja bym bez ciebie na tym świecie zrobiła?
Kiedyś wierzyłem, że jeśli będę robił wszystko dobrze, w końcu się mną zainteresujesz. Teraz wiem, że to nigdy nie nastąpi.
Neil, tu James. Słuchaj, mamy tylko dziesięć dni do startu i potrzebujemy cię w Centrum Kosmicznym na szkolenie jak najszybciej. Zrozumiano?
Tak jest. Niedługo będę.
Wspaniale. O, e, powiedziałeś żonie, że nie będzie z tobą kontaktu przez rok? Jak to przyjęła?
Jestem rozwiedziony.
Rozwiedziony? Neil, o czym ty do cholery mówisz?